Na poważnie.
Cześć, siemanko, witajcie z tej strony AgroMati, dzisiaj ze mną Kuba
Siemano, witajcie.
oraz Michał.
No cześć.
W dzisiejszym odcineczku, jak widzicie, zaczynamy od karmienia koni. E, wsypujemy na początek owies, haleczko. Owies tutaj nie jest przyjmowany, to gdzie jest przyjmowany? Hmm? A, on jest przyjmowany, dobra, już wiem gdzie. On jest przyjmowany tam, gdzie siano pewnie, no dobra. Trzeba dziwnie, bo tam trzeba wsypać tam, gdzie siano, no ale... Tak, tu będzie tutaj. No i cyk, mówię, wsypujemy wszystko, co się da dla tych koni, żeby, mówię, nie narzekały, że jesteśmy złymi, źle je karmimy. One to wszystko w ciągu i mają trzynaście, ile oni tych ton? Eee, źle nie jest, dobra. Mają szesnaście ton, no i spoko. Więc mówię, no cały owiec, który mieliśmy, wsypaliśmy im, to, to im w zupełności wystarczy na cały sezon, mówię, spoko. A my dalej tak, bez żadnego przedłużania. Leci, o, widzę tutaj, widzicie, tutaj Michał dalej gruberuje.
No jak?
Jak widzicie, tu są wszystkie maszyny wyciągnięte spod naszej wiaty. Dlaczego tak? Ponieważ po prostu będziemy dzisiaj też pojechali, znaczy ja będę jechał po mm, bagi z nasionami, no i po prostu, że tak to nie potrzebujemy miejsce. Tam na, na pełnej trąbisz. No i co, mówię, dzisiaj akcja, mówię, jak tego ścielenie tym kuniom. Po akcji ścielenia też raczej polecimy dzisiaj. W dzisiejszym odcinku tak, chciałem te konie ogarnąć do końca. Oraz jakby się udało, to też bym chciał bardzo mocno, mówię, po te nasiona pojechać. No i to będzie raczej tyle. A Kuba, coś pochwal się, co dzisiaj robisz? Dalej żniwa, tak?
Mm, no tak.
Niestety, niestety.
Jęczmień sobie koszę u sąsiada.
Tak, u sąsiada złodzieja. Mówię, musimy ukraść mu z dziesięć tysięcy.
Mm.
Dobra. A sobie tutaj pierwszą beleczkę sobie tutaj załadujemy, bo tu się mieści więcej, z czego co pamiętam. A tam pierwsza niech tam się wsunie ładnie. Na szybkości sobie drugą ścianie, mówię, co, tak chociaż te dwie belki tam damy. Bo raczej dwie belki no, im wystarczą. Niestety, jak widzicie, nie mamy siano, siano, mówię, konie dostaną po prostu za dwa odcinki, jak zaczniemy wreszcie z pierwszym pokosem, bo to, mówię, na dniach powinno nastąpić.
Ej, trzeba już y, słomę dawać? Tam do nich?
Tak, ja już teraz taką ścielarką robię, no. Ale spoko, bo one tylko dwie belki chyba wymagają, mniej więcej, wiesz.
Okej. No.
No i co, w kolejnym odcinku, w kolejnym odcinku raczej już się zajmiemy siłami um, tego słonecznika oraz misjami, bo dzisiaj Kuba, ty nie skończysz tej misji dwadzieścia minut, raczej nie, nie?
No nie skończę.
Mm. To mówię, w kolejnym odcinku będzie tak będą robione misje, bo mamy jeszcze trzy misje na, na nawóz do zrobienia, więc mówię, jest spoko. Mówię, jest czego brać pieniądze, jak to, że tak to mówię, no, jest dobrze. Nie ma co narzekać.
Dobra, chłopaki, wywieźcie Michaelkę.
Kurde.
Chyba że sam ją wywiozę.
A czy...
O nie! O nie!
Ej, na ko...
Kombajnem.
Na kość sto procent, jak będziesz miał sto procent, to krzyknij w kombajnie, okej? Kuba.
Czekaj, ja przyczepę cię.
Nie, serio, nie rób tak, okej? Halo.
Dobrze.
Bo za chwilę dostaniesz fenda, ja już tego, już uzupełniam im tą słomę i za chwilę to dostaniesz. Spokojnie. Tylko po prostu mówię.
O! Lag.
Bo tego, zapisałem grę, wiesz? Żeby w razie W.
A, okej.
Ja myślę, że mnie tak zlagowało w pewnym momencie.
Tak, dobra, tyle tej słomy mi raczej wystarczy.
Ja tak się dziwię, dlaczego ja to gruberuję, jak tu jest siewnik z tym kultywatorem, a tu będzie słonecznik.
No i mówię, no. No niestety mówię, potrzebujemy, no też tak wyszło, że jednak potrzebujemy tego. Dobra, już więcej tej słomy nie chcą. Ogólnie to ścielarkę, ścielarkę jakieś, mówię, byle jakie miejsce odłożone, po prostu mówię, tak będziemy musieli ją potem chować, ale najpierw trzeba te big bagi.
I bardzo dobrze.
Ej, ja już ci mogę dać fenda, jak chcesz z H L-ką drugą. Mm, Kuba.
Dobra.
Ja ci go przywiozę nawet, co?
To, to, to na razie jedź po tamtą drugą, albo, po, albo szczep zestaw.
Znaczy nie, ja ci go przywiozę, bo chcę tak koń, dalej konia, tylko cieszę się, że w ogóle ci go przywiozę. Bo jestem miły.
No dobra, to ja już sobie szczepię zestaw i no.
No, tylko ja ci to przywiozę, mówię, to troszkę rozmaicę, że po, mówię, odwiedzimy jak Kuba idzie. Zobaczymy jak on tam kradnie z sąsiada zboże.
Sam kradnie.
No wiem. Znaczy byśmy nie mieli tyle pieniędzy. No na razie wiecie, nowych nabytków nie ma, ale to mówię, za niedługo się zmieni, spoko będzie. Kurczę, musimy sobie kupić to do wody, żeby mieć to na gospie, nie trzeba tyle jeździć jeszcze. To też by się przydało, tak szczerze powiedziawszy. Ładnie jedziemy, mówię, no teraz widzicie, no Fenda z przychalka śmiga, mówię, bo to jednak przy gruberze chodzi. No bez różnicy, mówię, byleby, każ-, mówię, ka-, każda maszyna ma jakieś swoje zadanie do zrealizowania.
P R kolorystycznie pasuje.
No, choć mówię, ten gruber za mały, no ale wiesz, my prawie nic nie gruberujemy, to nie potrzebujemy dużego, nie? Bo patrz, od chyba od dziesięciu sezonów dopiero pierwszy raz go grubera użyliśmy, nie?
Hmm?
Bo wiesz, cały czas się siało, takie rzeczy się nie trzeba, ale mówię, teraz pójdziemy.
A to jest ten początkowy, nie?
Tak, tak, mówię, po prostu nie potrzebowaliśmy większego, na to jedno pole przebolujemy, nie? No i dobra. Ja już wjechałem tutaj, kuła masz tego, fędzika, nie?
Okej.
Masz sto procent?
No.
No to od razu tutaj podjadę ci, nie?
Jakoś tu mi podjechał.
Nie narzekaj, jest dobrze. Boże. Dobra. Dobra, to ja lecę na szybkość do naszego e, Fenda. I tak. Co te konie jeszcze potrzebują? A czy jest takie rzeczy, które po prostu możemy im dostarczyć? E, one potrzebowały siano, którego nie mamy. Wodę. No to dobra. To polecę po wodę. Gość po prostu mówię, obciągnik odczepimy od Fenda.
<laughs> Gasiłeś Fenda?
Mm, nie, nie wiem.
Nie pomogę. Dobra, my bierzemy na szybkości beczkę i lecimy po wodę.
Dobra. Nie zgasiłeś.
Jeszcze, jeszcze jest, jeszcze jest be, w beczce woda?
Fajnie.
Tak, jeszcze siedemdziesiąt siedem procent, czyli mówię, nie, nie trzeba lecieć po wodę. No i spoczko. Bo ja mam tak, mówię, dzisiaj dużo się dzieje, ale ogarniemy to. Bo ja wstałem, to mówię, już jest ogarnięte to z tymi końmi, więc spokojnie, coś jakieś paleta wapna. Trzeba by to wszystko ogarnąć pod odcinkiem. Poza odcinkiem najwyżej jak ty już ku-, jak tego poogarniamy to, nie? No to był czas, a już teraz nie ma w pół do dziewiętnastej, nie? Nie, nie, jeszcze jaka jest godzina? dziewiętnasta trzydzieści jest, czy jaka jest?
Um, no.
dziewiętnasta trzydzieści trzy.
O, tu mamy jeszcze właśnie siedem minut.
O Jezus.
Tu, a odcinek...
Telefon mi wypadł. Sorry.
Kurde, animacja tej beczki tak się woda leje, no to mówię, to jest Stinks. Ta beczka jest po prostu Stinks. No to jest chyba najlepsza beczka do każdego farminga. Lepszej chyba nie widziałem jeszcze. Więc jest dobrze. Dobra, nalało się tak. Więc konie mają wszystko oprócz sianka, nie?
No.
Ale już wreszcie wszystko mają, mówię, w takich rzeczy większość, więc jest spoko.
Tak w ogóle to dwadzieścia tysięcy uszło, bo konie kupiłem, nie? No.
No, no, rozumiem. Ile mam? dwieście osiemdziesiąt teraz?
dwieście osiemdziesiąt.
No dobra, tak jest dobrze.
O.
A, a zaczepiamy obciążniczek sobie i lecimy teraz po worki. Tak, mówię, teraz lecę po Big Buggy. A z pierwszy...
Ej, dobra, wymieni się ktoś później. <laughs>
No ale ja robię Big Buggy, to ty nie możesz, bo będzie lagowało. A to ile ci zostało? Dużo czy mało?
No zaraz do połowy dobijam.
O to Michał może najwyżej potem z Michałem zamienisz, co? Co?
No dobra.
Michał?
No, tylko o, jeszcze omijak poprawię.
Czy po też wam...
Nie musisz.
Żeby się, żeby tam się nie nudziło wam.
Już nie bój się, nie dostaniesz na odcinku.
No odcinku nie, poza odcinkiem będzie gorzej. <laughs> Uprzedzam. W sumie tak, mamy całe dziś odcinka, no i...
Co ty teraz e, kosisz?
Kto, ja?
Przytrzymaj. Nie, do Michał.
O dobra, do Michała, no. A ty gruberujesz stojerkiem, nie?
No i mega.
Bo teraz lecę na szybkości po buggy, bo mówię, to trzeba zwisia, sama się to nie zrobi. Więc dzida.
Zawrotniki porobiłeś?
Co?
Porobiłeś zawrotniki? Quickstore?
Poprzeczniaki? Czy co?
No.
No.
O Boże, jakie zrobiłem...
No i mega.
Ej, zrobiłem błąd życia. Pojechałem tym...
Co zrobiłeś?
Pojechałem widłami do Bell na sklep, a ja potrzebuję te. Myślałem to do załadowania te.
O je, najgorzej.
Mm. Palet, dobra, ale te big bagi takimi widłami ogarnę, mówię, gorzej będzie z paletami. No damy radę.
No dlaczego? Dlaczego? Dlaczego?
Co dlaczego?
Ale dlaczego tak wyszło, Mati? Powiedz mi. Dlaczego postawiłeś Wadersztaka? Oj Boże, Wadersztaka.
<laughs> Fader taka.
Wadersztata tak, że muszę go przestawić. Hit. Hit sezonu, przestawianie Wadersztata.
Widziałem, tak wiem. Jak widzicie, trochę tak nierealnie, że mówię, spycham widłami e, big bagi, wiem, bo się przedziurowi, no ale po prostu no chcę, żeby te big bagi były po prostu blisko siebie, a nie tak oddalone jak to jest teraz. A po prostu tak to robię, a nie inaczej. No i dobra.
Teraz żadnego wolnego traktora już nie ma, nie? Nie, już nie ma żadnego wolnego.
No nie ma.
Każdy już jest zajęty, okej.
<laughs> Każda maszyna praktycznie.
Ku... Nie no, teraz mówię, powoli by się przydał drugi traktor już. Teraz trzeba je mówię, nad tym John Deere'em jednak pomyślimy. A ja, ja muszę, muszę się kurde skupić, bo nie lubię.
W sumie to jakby się kupiło pick-upa, to by pick-up jeździł z przyczepami.
Em.
O, to, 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 to.
Nie no, już pójdziemy tak bardziej realnie. Kurde, mi się wtedy...
Ale nie no, tak jak na misję, jakby nikt nie widział. <laughs>
<laughs> Jakby nikt nie widział. A jak już to mówisz, to będą wszyscy już wiedzieli o tym. Twoje następne plany znają.
Kto by na to patrzył? <laughs>
Mm, nie wiem. Nie jako te czterdzieści osób, kto ogląda odcinki, nie? Nie, <laughs> nikt. No i dobra. Już dwa big bagi załadowałem, jeszcze tam sam mówię. Kupiłem, ile kupiłem?
Myślisz, że ja jak, jak ja robię ten na singlu?
No na singlu to każdy, to wolno, jak nikt nie patrzy. Dobra, kupiłem tak, po pięć bagów tego i tego, chyba na tyle wystarczy, nie?
Na singlu to ja też szóstką ciągałem siedemdziesiąt sześć ton kompostu na hektar.
Ej, jak myślicie, tego pięć bagów w, mm, nawozu i pięć nasion chyba na razie wystarczy, no raczej tak.
Starczy.
Nasion na pewno.
Znaczy mówię, ty kupuję też mówię po tyle i tyle, bo wiadomo, u nas tego idzie tu dużo, nie?
Na ten sezon powinno starczyć spokojnie.
Znaczy no, na pewno.
Ale tu są koła fajne.
Czym?
W tym, yy, w Steyrze. Bo one już, wiesz, yy, od tego, od brudu są takie fajne, brudne całe.
Białe. Mm. No.
I teraz jak się wjedzie na wapno, to są takie całe brudne.
Pamiętam, pamiętam jak wtedy siałem, bo ja siałem... Co, ja ostatnio siałem po wapnie, tak, siałem tamto. Coś ostatnio siałem po wapnie. Tak, tą dziewiętnastkę, no.
E.
A nie, przepraszam, kupiłem po sześć bagów tego samego, to spoko, sześć bagów tego...
No to dobra.
A to już starczy.
Mówię, no to będzie na, na dłużej, tak, ten sam raz.
Jeszcze lepiej. Na dłużej starczy.
Bo patrz, teraz ładuję to nie. O Boże, mi spadł, no przepraszam, życie. Bo ładuję to by się po prostu przydał, wiesz, jeden traktor, który by stał tą helką, znaczy z filglem, nie? Bo ja muszę sobie, wiesz, ten sam podjeżdż, no.
No to ja ci mogę zaraz podjechać, nie?
Nie, dobra, już teraz już, teraz już po grzybach. Za późno się obudziłeś, mordo. Trzeba było szybciej wstać. <laughs>
Na wszystko przyjdzie czas.
Na zwolnienie Staszki z kopania ziemniaków też.
Mati?
No.
No.
Y, ty jak wpuściłeś ten odcinek, co nie?
Z czego?
Y, jakoś wczoraj czy dzisiaj?
Ale z farminga?
Farminga.
No wczoraj, był, nie, przedwczoraj, w piątek był z farminga, no bo dzisiaj był real.
No, to kiedy on był nagrywany?
Eee, dwa miesiące temu około. Tak szczerze.
Ja pierdzielę.
No serio, no mamy, no w P S nagrane, mówię, na zapas dużo. <laughs> Więc no jest akcja. Mówię, no po prostu wiesz, w roku szkolnym nie będzie czasu w ogóle się zgrać na pewno, bo ja mówię, ja idę do techniku, nowa szkoły, mówię, to nie, na pewno nie będę miał co czasu.
No, tak, tak.
Więc mówię, no, dlatego nagramy.
No i tak teraz my będziemy mieć nowe szkoły, nie?
No to wiadomo, no.
Ty do jakiego idziesz, Mati?
No, na technikę informatyk mnie przyjmą.
No dobra.
A ty gdzie? Do rowy kopać czy coś lepszego?
<laughs> Technik mechanizacji rolnictwa i agrotroniki.
<laughs> Do... A. Myślałem, że do liceum normalnie gościu poszedł. Tak się spotkałem w Maku, nie? Jak idziesz na Humana.
<laughs>
<laughs> To mojej przyjaciółce mówię, nie? Ola, tak się spotkałem w Maku, jak pójdziesz na Humana, nie? <laughs>
Spot- spotkałem się w Maku w Czarnobylu.
A w Czarnobylu nie, w Czarnobylu tego, nie stać ich. Sa Saszka jeszcze tego, Saszka nie przemycił McDonalda.
Saszka jeszcze nie wybudował.
<laughs> No jo.
Z rusztowania spadł.
<laughs> No.
Putin jeszcze nie wymyślił maka w Czarnobylu.
Dobra.
Putin w Czarnobylu.
Ale no nie no, przecież, przecież Czarnobyl jest w tym. On nie jest w Rosji, on jest na Ukrainie.
No wiem.
To czemu, co ma Putin wspólnego z Uk- A no w sumie no kiedyś była wojna tam pomiędzy nimi, no ale...
Co ma Czarnobyl do Ukrainy?
No ja już też się pogubiłem pięć, pięć razy, nie? <laughs>
Jadę sobie złączyć przyczepy.
No bo tam musieliśmy, no... Nie złączyliśmy Kuba tego jak mogłeś.
O Boże, zapomniałem.
Ty zapomniał o tym.
I czasem mi się rewers w klawiaturze zacina.
Myślałem, że w tym, w Fendzie.
Bardzo źle.
Bardzo dobrze.
Chyba, chyba nie.
Ja nie wiem, nie znam się. No ale na szybkości jeszcze polecimy zmienić sobie um, widełki na... Na co?
Na.
Na paleciaka.
No na poleciaka, że po prostu jeszcze mówię, te dwie palety załadować. Bo oprysku płynnego nie kupuję, tylko te na chwasty, nie? Bo się nie opłaca.
Mhm.
Bo tak nie pryskamy tym.
No jo.
Mamy, po coś mamy rozsiewacz. To ruszy.
O Jezu, a tu jest pełna przyczepa.
No, jedna spełna.
O ciul.
No ja.
Bo kup... No ale wiesz, no kolejna misja za dziesięć tysięcy. Mieć te dziesięć tysięcy, a nie mieć, to wiesz, się opłaca moim zdaniem, nie? Nie ma co.
Ale przypał.
<laughs> Ale przypał. Pełna przypał, to taki dobry przypał widzę na pełnej.
Dwie są już pełne.
<laughs>
O to lecisz to sprzedać, nie?
No, nasze, no. Jezus Maria, co się dzieje z tymi kołami w tej przyczepie?
To wiesz co? Ja sobie chwilkę pokoszę, to kilka minut, jak nie ty przyjdziesz, co?
No ja nie wiem, bo tam masz prawie pełny zbiornik.
Jak prawie. Jeszcze trzydzieści, dwadzieścia pięć procent, no trochę coś pokoszę.
Tak? A.
No, no mówię chwileczkę, tak, bo mówię, ładuję te bagi, ja mówię chwileczkę sobie zrobimy przerwy. No i zobaczymy, jak to chłopakom idzie.
Dobra, to ja może teraz bagami się zajmę.
Nie, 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 bo, bo ty,
<laughs>
<laughs> Lepiej nie.
ty, ty, ty nie umiesz, proszę cię, nie, ja tam sobie naładowałem.
Ja umiem lepiej jak ty.
Mhm.
To ci na lubelskim poukładał.
Kurde, ręcznie, ja to układam turem. No to wiesz.
Jak ręcznie, co ty gadasz? Ja tylko poprawiałem rękami.
Ta. Jak, jak ty case'a nie opanowujesz.
<laughs>
Ej, czemu, czemu?
Nie, do case'a już się przyzwyczaiłem w miarę, powiem ci.
Ej, mordy, kosi tą słomę na rządki, nią zbierać dla siebie, dałoby się? Czy by potem to... Nie, to pewnie nią wzięło jakoś.
Nie.
Nie, nie, nie cudujmy, bo to będzie zły pomysł. Nie stracimy na tym.
Trzeba sprawdzić na singlu.
No, w sumie tak.
Ale o co chodzi?
O, prawdę życiową.
Że, że przykładowo jak na kontrakcie robisz i na słomę?
No, i słomę, no.
To by ci wyskoczył komunikat, że nie masz dostępu do tego terenu.
A. Pole dziesięć jest duże czy małe?
No to jest duże pole.
dziesięć?
Jedno z większych.
Yy.
Jak dwunastka? Czy mniejsze?
Większe.
Nie, choć no podobne są.
Takie same. No, dwunastka jest większa. Bo jest...
No.
Nie.
No jo. Tak. Bo jest na nim misja za dziesięć tysięcy. I ciekawa, bo...
A no może trochę.
I jest, wiesz jaka misja jest ciekawa? Bo mamy tego, jest misja... Eee, dobra, mamy sto procent. Jest misja za ten, za kukurydzę na ziarno, będziemy, będziemy kupować tego, the header, nie?
Nie no, areał mniej więcej podobny.
No dobra, ale byś...
Ale dziesiątka jest droższa, bo ma
Bo teraz sprawdzałem w terenach ogółem.
No.
większy ten areał.
Ogółem teraz sprawdzałem w terenach, to mniej więcej jest taka sama powierzchnia, tylko na około dziesiątki jest więcej terenu do
Mhm.
Mm.
powiększenia.
To w sumie była ta misja, nie? Za, na tego, na kukurydzę na ziarko, a będziemy mieli taki, taki header do Maseja, nie? Bo będziemy kupowali.
No.
To w sumie, no nie wiem. A jak tam ci idzie to gruberowanie albo?
Czekaj, co jest teraz na dziesiątce?
No właśnie jest kukurydza.
Jo?
Mhm.
Mati, jadę od razu zatankować Fendo.
Nie, nie, ile jest? Nie, bo go sprzedajmy, nie tankuj go. Mordo, nie.
A nie? Dobra, dobra.
Nie, bo będziemy go sprzedawali po tym sezonie, to się nie opłaca, wiesz? Bo będziemy go raczej go...
Myślałem, że... Dobra, dobra.
Nie, nie, nie. Bo po prostu jednego fana nie potrzebujemy, wtedy się też kupię tego John Deere'a raczej, nie? Mówię, to nie bez sensu takie.
Tego bez tura sprzedajemy.
Mhm. Bo z turem jest potrzebna, tur, wiesz.
Jezus Maria.
I wszyscy święci.
Jezusie, Maryjo, wszyscy się...
Pojechałeś na zły skup?
Jadę.
Co?
Jadę.
Ja pojechałem, że, myślałem, że pojechałeś na zły skup i sprzedałeś zboże, to było znów to odkręcanie tego cyrku, nienawidzę takich rzeczy.
<laughs>
Bardzo źle.
Nie, y, zarzuciło mi H L-ki.
A, myślałem, że zażegali całe boisko.
Ja kiedyś I P odwaliłem. Na singlu, jak robiłem misję.
No u nas też, ale nie, to był Gaziu to jeszcze wtedy. Jak tutaj na tej serii.
I z-, zrobi-, robiłem właśnie misję skoszenia, nie?
Ja.
I po-, pojechałem tam, gdzie jest największa cena. Ja myślę, kurde, co mi kontraktu nie zalicza, a tam było napisane do, do innego skupu całkiem.
Mm. A no. Też tak bywa. No my też tak zrobiliśmy na tej serii nawet. Jak jeszcze nagrywam z Łukaszem tutaj. Dobra. Na szybko się tak, dzidaj, lecimy zmienić sobie po prostu końcówkę natura na paleciaka i...
Nie.
No tego zrobimy, nie? No tego tamtego. <laughs> Przejdziemy jeszcze te... Kupuję tego...
Kurde, ten kawałek jest fajny, bo jest długi i szeroki.
No i szybko idzie, nie? Dość.
No. Tutaj jedziesz i jedziesz i w ogóle nie zawracasz praktycznie.
No i co, my na szybkości lecimy zmienić sobie końcówkę z tura, potem to załadujemy, no i be... już mam dwadzieścia minut odcinka, jeszcze robimy tak dwa, chociaż te pięć, nie? Żeby jednak mogło się trzeba pobawić z tym.
No jo.
Przewieziono czterdzieści siedem procent na pole dwanaście, a to spoko, że mam połowę misji gdzieś tak. No jest dobrze. Jest Giciosław. Gić.
Zarobi?
Dobra.
Ej, to teraz, to, to, że ja, jak będziemy zagrali po, poza tym, po tym odcinku będziemy około dwadzieścia minut gdzieś około, nie? Tam piętnaście.
No nie wiem.
Lag.
No.
No straszny.
A mnie zlago... Na, na, ja, na, ja dostałem laga, to jest był szok.
Hmm.
O to trochę poogarniamy tutaj, bo ja muszę, wiesz, musimy to ogarnąć te... Te bugi trzeba znowu ładnie pochować, jak ostatnio, że wiesz, za maszynami stoją bugi, nie?
No ja.
Bo to jest najlepsze, wtedy nam wtedy po prostu przestrzeń oszczęd... O Boże, przepraszam, że wjechałem w kwietnik, ale zapisywałem grę.
Boże, nie dość, że bagi z Biedronki kupił, to jeszcze kwietnik rozwalił.
Bugi z Biedronki, tak, od razu z mąką.
No jak?
A ja taka jak?
Z tym, ze śrutą.
Ty, a te big bagi są z pączkami?
Nie, z marihuaną.
A, to nie.
Nie, nie chcesz? A to bardzo dobra uprawa.
Jak, jak nie z pączkami, to nie.
Dobrze.
<laughs>
No nie, to nie, bez łaski. Nie będę się prosić. Bo prosić to ci świnior.
Wolałbym.
A mieliśmy mieć te świniory też tu kiedyś, ale mówię, no najpierw tą łąka, bo najpierw te konie, bo jeszcze kurde, na te, dobrze te konie zaczęliśmy, a chcemy mieć świniory. Kto trąbi obok mnie?
<laughs> Ja.
A to ty. A to ty, dobra, spoczko. No to mówię, fajne na tej sesji robimy, cały czas ktoś koło siebie gdzieś widzimy.
Ej, dobra. Wstaję, że jest, ma jest już mało paliwa.
O Jezus, ale zarzuciło.
O nie, palet, do stojera paliło wolno, o Boże, jak, lag, jak laguje te palety, jeny, nienawidzę tych palet.
Co się stało? Dobra, ja je poukładam po, po odcinku.
Znaczy nie mi chodzi, jak to układam turem, to jakby wyskakiwały i wskakiwały nad to, wiesz, nie? No wiadomo.
Dobra, wiem, wiem o co ci chodzi.
Kochajmy farminga.
Znam ten ból.
No i powiem tak, a my tutaj na, na przerwie są tutaj dwie palety z tych oprysku i dwanaście bagów, no to jest spoko. Ale coś teraz tak, ogólnie tak, my teraz przerzuciliśmy się teraz po prostu na, na, już na bagi.
Patrz, świetnie.
Już nie będę nas, mówię, kupowali w paletach nasion, bo to się nie opłaca, bo są tańsze w bagach, więc mówię, dlatego tak zrobimy, a taka sama pojemność.
W big bagach jest dwa tysiące.
No dobra, a jest ile? W tych paletach jest też dwa.
Nie, tysiąc chyba.
No właśnie, to mówię, to się bardziej opłaca, tak i tak.
Ja czekaj, zaraz zobaczę.
Ale o co chodzi?
No, w paletach jest jeden, a w big bagach dwa.
No to spoko, no dobra, to, to lepiej mówię, dobrze te big bagi kupujemy, bo to jest jednak opłacalność jest lepsza, no i dobra.
No.
A cenowo, no to...
Bagi lepsze.
No, też są droższe.
Cenowo mniej więcej się wyrównuje.
No. Nie, bagi są lepsze.
No bagi wiele lepsze są, bo są bardziej pojemne.
No. No i są tańsze.
Nie, big bagi są droższe też.
A ile kosztują bagi więcej?
Eee, znaczy paleta dziewięćset, a big bag tego nasion jakoś tysiąc osiemset czy tysiąc dziewięćset.
No to mniej, mniej więcej się wyrównuje. Bo tam masz tonę, a tu masz dwie tony, to mniej więcej to samo wychodzi.
Ty.
Czekaj.
Ja to zobaczę sklep.
dziewięć razy.
Nie.
No to jest, to jest jakbyś kupił dwie palety, nie? To jest w jednym bagu.
W sumie, no tak, ale kurczę, bagi lepiej gdzieś upchasz na farmie niż taką wielką paletę, nie?
No tak.
No.
No i bagi też masz, kurde, to mi to realnie wygląda, wiesz, że bagi, a nie w takich paletach, nie? Kurde, jakoś w realu bardziej ludzie używają te bagi niż palety, mi się wydaje, nie?
No tak.
No bo ta gra jest amerykańska i...
Mm.
O Boże, lag.
Zapisałem grę, bo, bo ja z tymi paletami to wolę zapisać, nie? Żeby nic się nie odwaliło. Jeśli pół Mariana.
Hm.
A ma ciężko z tym, z tym wszystkim, bo no mówię, to się naładowało dużo. No, jedziemy na gospo i się żegnamy. Kuba, ile tego, ile tego pola zostało ci? Dużo jeszcze?
No jeszcze trochę zostało.
No, no taki gruby, no nie ma co się dziwić. Kiedyś będzie.
Do, do połowy dziewiętnastki jeszcze nie doszło.
Dobra, bywało gorzej. <laughs>
Jedną trzecią zrobiłeś tak około.
No mniej więcej.
A razem zrobiliśmy dwie czwarte.
No ale niestety, no takimi maszynami to szybko się nie zrobi.
No. Dobra mordy, dziękujemy za odcinek. Zostawcie łapeczkę w górę do kolejnego odcinka. Na razie.
Hello?
Hello.